Cześć kochani, witam Was serdecznie, auryczny tarot i co dwutygodniowa aura horoskopowa, tudzież horoskop auryczny, jak kto woli. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, mam nadzieję, że dajecie radę z tymi upałami. A w tle, słuchajcie, będzie słychać niestety ten nieszczęsny wiatrak, ale to dlatego, że się nie da żyć. Jest bardzo gorąco, ale lepiej gorąco niż zimno. Zawsze to jest ta energia dodatnia, taka, która ładuje, która daje nam no, coś więcej, takie, słuchajcie, endorfiny, poczucie, że się chce, chociaż czasami nie mamy siły. Ale jednak przyznacie, że lato jest magiczne. Są pewnie wśród Was osoby, które wolą zimę i co jest bardzo zrozumiałe, bo ona też ma swoje uroki. Szkoda, że jest jej tak mało, szkoda, że już mamy taki klimat, który nie pozwala cieszyć się tymi czterema porami roku. A propos zmian, słuchajcie, szykuje się wrzesień, zbliżamy się do tego momentu, w którym bardziej zaczynamy się sprężać, pewne rzeczy zaczynamy, inne kończymy. To taki, słuchajcie, czas nastaje. Trochę pośpiechu, trochę reorganizacji, mam wrażenie. I tak myślę, że i Was będzie ten czas w tę stronę agitował, że też pewne rzeczy może będą nabierały pewnego większego niż dotąd rozmachu. Życzę Wam tego z całego serca, aby to wszystko, co się rozwija, a dla Was szło tylko i wyłącznie w tę pozytywną dla Was stronę. Tak tylko szybciutko, informacyjnie. Wszystkim bardzo pięknie dziękuję. Tym, którzy się udzielają, tym, którzy wspierają i łapkują. A pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Nie przestawajcie. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. Jesteście wtedy na bieżąco nie tylko z treściami, które się tutaj publikują, ale także z tym, co się dzieje w informacjach tych takich korespondencyjnych, pisemnych, bo tylko auryczni widzą to, co jest nowością, tylko auryczni widzą to, co się dzieje bezpośrednio na bieżąco. A więc nie krygujcie się, tylko bądźcie chętni do tego, żeby się przyłączyć. Jeżeli jesteście na bieżąco z tym, co jest publikowane, to widzieliście zapewne ankietę, którą stworzyłam. A tym z Was, którzy już w niej wzięli udział, bardzo dziękuję. A ci, którzy nie zdążyli, ale mają ochotę lub chcecie dać znać, jak to w Waszym przypadku wygląda, zerknijcie sobie w maila, zobaczcie, co tam się kryje. Z góry pięknie dziękuję, wszystkich Was mocno ściskam, przesyłam Wam moc pozytywnej i ochronnej aury, aby Was wspierała, abyście czuli obecność tych pozytywnych wibracji. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, wszystkie czytania, nie są to czytania indywidualne, więc one mogą, nie muszą korespondować z każdym i nie w każdym aspekcie. Pamiętajcie, że horoskop jest auryczny, a więc jest to ogólna aura tendencji, energetyki, Ona powinna być przez Was bardziej dostosowana do Waszych indywidualnych sytuacji, ponieważ pamiętajcie, że tutaj ta energia się kumuluje, zbiera. Ja też nie wszystkie scenariusze jestem w stanie opracować w tak krótkim czasie dla wszystkich. Natomiast patrzcie szerzej. Czytajcie między wierszami, wsłuchujcie się w to, co jest hasłem, natomiast postarajcie się odnieść to bezpośrednio do siebie w taki bardziej elastyczny sposób. Nie zawsze mówiąc o relacjach związkowych, partnerskich, będzie to z każdym rezonowało, jeżeli chodzi właśnie o ten aspekt. Może to dotyczyć na przykład jakiegoś wariantu, fragmentu waszego życia, czy właśnie konkretnej sytuacji, która akurat wokół was się dzieje. Miejcie na to baczenie, starajcie się być wyczuleni na tego typu sprawy. Raczej patrzcie szeroko, energetycznie, wielowymiarowo przede wszystkim, bo taka właśnie jest aura. W przyszłości, mam nadzieję, będzie trochę więcej spraw energetycznych, takich związanych również z waszą aurą, z waszymi czakrami. A będę chciała w tym kierunku zmierzać, a więc bądźcie cierpliwi. A mam nadzieję, że będzie to dla Was ciekawe. Dajcie znać, jak się zapatrujecie na te aspekty. A więc nie zwlekając, zaczynamy. Przechodzimy do czytań. I zobaczmy, drogie barany, co dla Was na czas od 24 sierpnia do 6 września. Jaką energię będą chciały wskazać Wam anielskie istoty? Co dla baranów może być w tym czasie znaczące, kluczowe, pomocne? Jaka energia, jaka wiadomość chce się Wam pokazać? Barany, jaka dla Was informacja jest tą kluczową, wyjściową? To, co dla Was powinno być, jest, będzie znaczące? Jaka energia chce się Wam pokazać, drogie barany? Pokazały się Wam dwie, słuchajcie. Pokazała Wam się i komunikacja, i pokazała Wam się ciekawość. Karta ciekawości mówi do Was: spójrz na świat ciekawymi oczami dziecka, a odkryjesz niewyczerpane źródło szczęścia i radości. Ciekawość sprawia, że żyjemy, że jesteśmy zarówno zainteresowani, jak i interesujący. Anioły zachęcają Cię, byś był ciekaw samego siebie. Zacznij odkrywać, kim naprawdę jesteś, a rozwiniesz swoją osobowość i wzbogacisz się duchowo. Interesuj się ludźmi, odkryjesz w nich bogate źródło fascynacji. Bądź ciekaw cudów wszechświata, w których żyjesz. Zgłębiaj wiedzę na temat aniołów oraz ich roli w boskim planie. Opromieni cię blask radości życia. Afirmacja dla Was? Odkrywam cud życia. I komunikacja.
Anioły przypominają Ci, że uduchowienie oznacza szczerość i uczciwość. Jeśli mówisz prosto z serca, inni odbierają wibrację prawdy i ufają Ci. Mów w sposób pozytywny, skup się na tym, co w życiu dobre, a będziesz szczęśliwy i zdrowszy. Komunikacja to proces dwustronny. Słuchaj z uwagą i odpowiadaj szczerze. Dzięki temu poprawią się Twoje relacje z ludźmi. Bądź w stałym kontakcie ze źródłem poprzez modlitwę, która jest prośbą, medytacją, a także słuchaniem prawdy. Dbaj, by Twoje kanały komunikacji były zawsze otwarte. Bądź mostem wiodącym do serc i umysłów innych ludzi. Poproś Twojego anioła, by wstąpił w Twoją aurę i komunikował się z Tobą na wyższym poziomie. Afirmacja? Jestem szczery i uczciwy w komunikacji. A więc, drogie barany, ten czas dla Was może oznaczać potrzebę skomunikowania się z innymi, ale także może przede wszystkim z samym sobą i bycie ciekawym tego, co niesie codzienność, tego, co niosą nowe sytuacje do Was, co niesie chociażby przyszły i jeszcze następny tydzień. A więc może tutaj jakaś, słuchajcie, rutyna, czy też schematyczność myślenia, postępowania, pewnych schematów zachowań, zaczerpniętych także jakby z pewnych środowisk, może się tutaj odbijać echem dla niektórych lub może chcieć w tym właśnie czasie bardziej niż do tej pory dla niektórych pokazywać minusy tych sytuacji, a więc agitować Was w stronę większej może spontaniczności, większego radowania się, czy też uczestniczenia w tym, co nie jest do końca zaplanowane, zamierzone, ale zdecydowanie bardziej zaskakujące, szczególnie dla Was, aby pobudzić Was to, co nowe, Was pobudzić do być może nowych sytuacji, zachowań, form wyrażania siebie. A więc taki, słuchajcie, akcent od aniołów tutaj dla Was się pojawił. Zobaczmy, jaka aura na te 2 tygodnie dla baranów. A więc 24 sierpnia, 6 września. Jaka aura dla baranów? Co jest, słuchajcie, aurą? Jaka aura dla Was na ten czas? A więc 24 sierpnia, 6 września dla baranów. Barany. Jaka dla Was energia? Jaka aura? Jaka aura dla baranów na czas od 24 sierpnia do 6 września? Jakieś, słuchajcie, sytuacje niespodziewane mogą niektórych z Was spotkać, takie, no właśnie, niezaplanowane. Może stąd ta wiadomość od aniołów, która już chce Was uprzedzić o tym, że no, nastawcie się na to, co spontaniczne, na to, co Innowacyjne lub takie właśnie niekontrolowane niekiedy. I słuchajcie, karta ostatnia dla Was. Jakie wyzwanie dla baranów w tym czasie? A więc 24 sierpnia, 6 września. Jaka trudność może Was spotkać? A więc co dla baranów może się okazać trudnością? Z czym przyjdzie Wam się mierzyć? I co jest radą dla baranów na czas od 24 sierpnia do 6 września? A więc ta się bardzo chce pokazać karta, więc ją zostawiamy. Dużo, słuchajcie, logiki u Was w tych dwóch tygodniach może być tutaj gdzieś się pojawiać, może coś będziecie planować, może o czymś będziecie myśleć, wdrażać, inicjować, bo również taka energia także się u Was pokazała. Jeżeli chodzi, słuchajcie, tak spojrzę sobie jeszcze, dla niektórych uczucia się normują, czy też pewne emocje łapią równowagę. Może też macie jakąś sytuację, w której się godzicie z kimś lub z czymś. I to w jakiś sposób jest satysfakcjonujące. Niektórzy długo na to czekali, a niektórzy nawet sami może sprowokowali pewne sytuacje lub też będą to sytuacje, które dopiero spotkacie na swojej drodze. Pod spodem, słuchajcie, as kielichów, a więc energia nowych potencjałów, miłości, głębokich uczuć, także słuchajcie tego wszystkiego, co emocjonalne, co filozoficzne również, a więc tutaj, drogie barany, mam wrażenie, że będziecie też mocno kontemplować swoją przyszłość, czy też plany. Cały aspekt, słuchajcie, tych dwóch tygodni pokazuje się dla Was jako inicjujący albo jakieś uczucie, albo jakieś spotkanie na przykład z osobą, która ma dla Was być może pokłady dużych, fajnych, pozytywnych wibracji. Będzie Wam przychylna, będzie chciała Wam pomóc, będzie też może osobą, która też Was pociągnie do jakiegoś fajnego zadania. To może być, słuchajcie, osoba spod znaku wodnego, a więc rak, ryba, skorpion. Ktoś, kto może chcieć Wam pokazać nową możliwość, coś, na czym powinniście może się skupić lub podjąć się wyzwania, które ta osoba przed Wami właśnie postawi. To również czas dla niektórych po prostu działania, wychodzenia z pomysłami podjęcia się czegoś w takim nowym, świeżym, fajnym, nawet bardziej bym powiedziała zasadnym sensie. W razie tutaj jakieś, słuchajcie, korzyści emocjonalne i finansowe także się szykują dla Was. Może być to taki również akcent pochwały skierowanej w Waszą stronę, więc możecie po prostu zostać docenione, zauważone, potraktowane z taką nutą bardzo dużej empatii, dużego zrozumienia, uznania także. To czas dla Was bycia po prostu na fali, bycia w przepływie, takiej, słuchajcie, głębokiej wizji również tego, co przed Wami się będzie pojawiać, czy też jaki będziecie mieć z tym związany plan. Być może czeka Was nawet intensywny czas wytężonej pracy. Dla jednych to będzie praca nad relacją, dla innych to będzie praca po prostu związana z Waszą pasją. Dla innych to jakaś, słuchajcie, osoba na horyzoncie, która jest taką swego rodzaju perełką, a więc tutaj może faktycznie warto było zobaczyć to w taki właśnie zaskakujący, dziecięcy, niezaplanowany sposób, bardzo spontaniczny. A więc tutaj jakieś emocje się szykują, słuchajcie, jakieś pozytywne wibracje, jakaś też sytuacja do dużej, dużej wartości dla Was. A więc taki, mam wrażenie, bardzo głęboko natchniony czas, może też trochę taki nostalgiczny, poruszający Wasze nie tylko umysły i Waszą aktywność, ale przede wszystkim Wasze serducha. To, co jest, słuchajcie, wyzwaniem, to pokazała się sprawiedliwość. A więc dla jednych wyzwaniem będzie awans, aby właśnie wskoczyć na level wyżej, ten awans zawodowy, ten awans emocjonalny, żeby po prostu coś weszło na inny pułap, aby pewne rzeczy również były sprawiedliwe. To jest dla Was wyzwaniem, aby też widzieć te rzeczy w takim świetle lub też przedstawiać swoje argumenty, czy też siebie w taki uczciwy sposób. A więc tu uczciwość, jawność, pewne nawet dla niektórych być może sprawy urzędowe są wyzwaniem. Może są wśród Was osoby, które pewne rzeczy po prostu będą w tym czasie załatwiać, związane z literą prawa. I to jest dla Was wyzwanie, aby tego dokonać, aby coś rozważyć. Tu wyzwaniem dla niektórych baranów będzie odpowiedzialne podejście do tej sytuacji, która Was spotka. A więc może tutaj faktycznie niektóre z Was będą miały ochotę na większą frywolność lub też mniej poważnie potraktujecie pewne symptomy tych okoliczności, które wokół Was się będą pojawiać. A tutaj należałoby podejść bardziej może zrównoważenie, bardziej odpowiedzialnie. Tu wyzwaniem dla Was jest po prostu ocena tej sytuacji taką, jaką ona jest, bez udawania, bez dopowiadania, tak patrząc na to zupełnie sauté.
To, co jest, słuchajcie, trudnością, no to pokazała się karta maga, a więc trudnością może być dla Was osoba, która będzie w jakiś sposób trudna do odczytania, czy też będzie system tych wszystkich wydarzeń wokół Was nie do końca taki klarowny, nie do końca może uczciwy, lub też no, będzie starał się Was przechytrzyć. A więc tutaj uważajcie na osoby, które mogą być w pozycji lidera na przykład, te, które mogą też stanowić dla Was pewną konkurencję. Może jakiś tutaj, słuchajcie, wyścig o tron się szykuje, więc na to też, drogie barany, zwróćcie uwagę. To jest również trudność w postaci być może dla niektórych zamaskowania pewnych spraw, które właśnie są takie bardzo jawne lub też no, okazałe. Może nie wszystko będziecie chciały pokazywać, może coś tutaj będziecie chciały delikatnie zakamuflować. Dla innych trudnością w tym czasie może się okazać no, wasza na przykład nieuczciwa postawa. To też, bo tutaj pamiętajcie, czytanie jest ogólne, a więc tych scenariuszy może się pojawiać kilka. Pokazała się również karta wisielca, a więc mam wrażenie, że podstawowym problemem dla większości może być zawieszenie się jakiegoś fajnego właśnie projektu, czy też tej okazji, możliwości, sposobności do tego, żeby coś fantastycznego, nowego wdrożyć. Więc może tutaj jakieś opóźnienia, może właśnie sytuacje jakby będą się kierowały w stronę tego, że już coś się będzie rozpoczynało, coś będzie w powijakach, ale to jeszcze nie będzie na przykład ten czas. To także, słuchajcie, zawieszona komunikacja, a więc no, jakieś rozmowy mogą się wstrzymać, mówiąc inaczej. Może nie wszystko, że tak powiem, w tym czasie nastąpi, się okaże. Dla innych trudnością może być po prostu manifestacja Waszych potencjałów, Waszych chęci, błyskotliwości. A więc być może niektórzy trafią na jakiś taki moment, w którym no, nie wstrzelicie się na przykład w odpowiednio w dany czas, aby no, pokazać pewność siebie, czy też zainteresować sobą innych. Więc tutaj uwaga na jakąś przyćmioną aktywność, na to, żeby się być może no, w dobrym momencie zorientować, czy też mieć tą rękę na pulsie, jeżeli chodzi o sprawy, na których Wam zależy. To, co jest, słuchajcie, radą dla Was, pokazała się siódemka mieczy. A więc radą dla Was jest wiara przede wszystkim w swoje talenty, bycie przebojowym, tak żebym powiedziała, a i również, słuchajcie, bycie przebiegłym, a więc sprytnym, takim, no, umiejącym sobie poradzić, czy też wypracować zdobyć to, na czym Wam zależy. To jest również energia bycia dyplomatycznym, ale w takim znaczeniu, no żeby po prostu działać nie wprost, żeby ugrać coś, żeby było to jakby po Waszej myśli. Tu musicie być wyczuleni, tak mówią karty. Bądźcie czujni, bądźcie bardziej świadomi, czy też bardziej przebiegli niż Wasza konkurencja, niż sytuacje, które mogą chcieć się gdzieś tutaj wyłaniać, pokazywać akurat w tym czasie. Dlatego taka może przezorna energia, taka może też energia bycia krok do przodu przed tymi sytuacjami, a więc głębokiej wiedzy, a tej głębokiej również emocjonalności bycia osobą godną zaufania, bo tu ten czas też będzie Was nakłaniał do tego, czy też będzie Was agitował, kierował w tę stronę, abyście wykazali się zaufaniem, którym inni, mam wrażenie, mogą Was obdarzyć. To stanowić może pewne clue tej sytuacji. Talenty, umiejętności to jedno, ale właśnie ta doza tych miękkich skilli tutaj może mieć dla niektórych dosyć kluczowe, ważne znaczenie. I tak jak widzicie, w kartach anielskich również się pokazała ta komunikacja i także ciekawość, a więc to, żebyście zaciekawili także sobą, abyście zainteresowali sobą. Takie, słuchajcie, energie tutaj się mi pokazują na horyzoncie dla Was, drogie barany. A więc działajcie, bądźcie sfokusowani na cel i odnoście sukces. Wszystkiego, wszystkiego pięknego, pozytywnej i ochronnej aury dla Was, drogie barany. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej! Zapraszam, byki.